Cześć, witajcie. Dzisiaj nagrywam z Zary, z Bournemouth, nie z Southampton, tak jak zazwyczaj, także troszeczkę inna Zara, inna przymierzalnia. Tyle samo minut jadę z mojego domu do tamtej Zary i tyle samo do tej, także dzisiaj przyjechałam sobie w inne miejsce. Także zapraszam Was na mierzymy. Dzisiaj mierzę spodnie, spódnicę i mam do tego dwie bluzeczki. Mam na sobie pierwsze ciuszki. Jest to ta bluzeczka i ta taka króciutka spódniczka, która jest spodenkami tutaj pod spodem. A wygląda jak spódniczka. Założę jeszcze dzisiaj do mierzenia takie czarne klapeczki, rozmiar 38, one kosztują 29,99. Top jest bardzo ciekawy, na takich cieniutkich ramionczkach. To jest 60% bawełna. Ja ten top ubrałam w rozmiarze S, to jest najmniejszy rozmiar już. Jest od S do L i kosztuje 17,99 funta. Tutaj z takimi dziurkami. Ja myślę, że po prostu lepsze by było pod spód takie nakładki na piersi silikonowe. Zobaczcie, cały stanik jest na wierzchu z tyłu. Także myślę, że byłoby to lepsze rozwiązanie. Albo jakiś może delikatniejszy staniczek pod spód. Ja troszeczkę ten top włożę do środka. On tak nachodzi na tą spódniczkę i nie wygląda to dobrze. Bardzo ciekawa ta spódnica jest. To jest 100% bawełna. Ja ubrałam tą spódniczkę w rozmiarze XS i ona kosztuje 29,99. Tak się prezentuje z daleka. Jak myślicie? Fajnie razem wygląda. Bardzo wygodne. Są to shorty, które są spódniczką krótką mini. Tak z tyłu. Jak Wam się podoba? Bardzo ciekawa kompozycja. Bardzo mi się podoba ten top taki pleciony. Fajny na lato. Fajnie z tym dołem wygląda. Spódniczka jest z wysokim stanem. Nic nie odstaje, nic nie ściska, także dopasowana jest idealnie. Także to pierwsza propozycja, a ja teraz zmierzę drugą spódniczkę. Kolejna spódnica jest taka długaśna, z takim wysokim stanem, z taką gumką na górze, dość szeroką tutaj. Ja tą spódnicę ubrałam w rozmiarze XS i to jest 100% bawełna i ona kosztuje 49,99 funta. Także troszkę jest droga. Ja myślę, że może inny top i wyglądałoby dużo lepiej. Mam jeszcze jeden top, także przymierzę ten top drugi i zobaczymy, jak się będzie prezentować z tym drugim topem. Jak myślicie? Wydaje mi się, że teraz dużo lepiej wygląda z tym krótkim topem. Ten top ubrałam w rozmiarze S, to jest już najmniejszy, jest od S do XL i kosztuje 15,99. Top to 70% wiskoza, reszta to poliamid. Jest taki mięciutki, bardzo ładny kolor, taki kremowy. Tak się prezentuje ze spódniczką. Ta spódniczka świetnie wygląda właśnie do klapeczek. Na luzie i elegancko.
Jak myślicie? Mi się podoba. Nawet ta gumka zaczęła mi się teraz podobać tutaj na górze z tym topem. Z tamtym niekoniecznie. Fajne kolory, fajne wzory.
Right.
Bardzo taka mięciutka, taka zwiewna. Fajnie kolorystycznie razem wygląda.
You done?
Dla mnie super, naprawdę. Bardzo wygodnie. Bardzo wygodnie. Czuję się bardzo kobieco. Mam do przymierzenia jeszcze 3 pary spodni. Mam na sobie długie spodnie czarne z kieszeniami, z wysokim stanem, takie szerokie. Tutaj z kieszeniami po bokach.
Basic.
Z kieszeniami, nie, to tylko zakładki. Jak Wam się podobają te spodnie?
One of those, right? No,
One mają 70% len w sobie. Czuć ten len, one są takie bardzo mięciutkie. Przed kosteczkę, można sobie je jeszcze odwinąć tutaj, żeby były troszeczkę dłuższe, ale myślę, że podwinięte wyglądają dużo lepiej. Nic nie ściska, one są takie szerokie. Ja je ubrałam w rozmiarze 34 i one kosztują 29,99. Tak z tyłu. Jeszcze widziałam, są w kolorze beżowym i w kolorze zielonym na pewno. Te trzy kolory widziałam na pewno, być może jest więcej. Jak Wam się podoba? Mi się podobają, mi się podobają. Są wygodne, fajnie do klapeczek wyglądają, fajnie z tym topem krótkim. One mają bardzo wysoki stan, także fajnie wygląda do nich króciutka bluzeczka. Ja jeszcze widziałam rozmiar 32, także myślę, że może 32 rozmiar byłby nawet lepszy, bo one są takie troszeczkę za szerokie tutaj na mnie. Widzicie? Także podejrzewam, że ten rozmiar 32 byłby lepszy. Także tak się prezentują. Ostatni look. I mierzę następny. Białe dżinsy, mom jeans. Tutaj cena podana jest w euro, 25,95 euro. I to jest rozmiar 34. Białe dżinsy, mom jeans. Bardzo wysoki stan. Myślę, że bardzo fajne na lato. Fajnie z tym topem krótkim. Do tych klapeczek czarnych. Rozmiar idealny. Jak Wam się podobają? Wszędzie układają się bardzo dobrze. Tak na tyłku. Bardzo wysoki stan, aż tutaj do połowy pleców. Także fajnie. Tutaj też bardzo ładnie się układają. Jak Wam się podobają? Mi się podobają. Ten jeans jest taki dość gruby. Także one nie będą się raczej rozflaczać, nic. One są przed kosteczką. Można je sobie jeszcze wywinąć troszkę, żeby były krótsze. Jak myślicie? Fajne, naprawdę fajne na lato. I zostały mi do przymierzenia ostatnie spodnie zielone. Mam na sobie ostatnie spodnie. Co myślicie o tych zielonych spodniach z wysokim stanem? One mają w sobie też bawełnę, także one są mięciutkie, z paseczkiem. Ten pasek jest dość długi. On jest <laughs> aż prawie naokoło.
Ja ubrałam te spodnie w rozmiarze XS i one kosztują 49,99 funta. Tutaj z kieszeniami. Z tyłu też kieszenie. Tutaj pasek taki ciemniejszy po bokach. Takie wstawki wszędzie, ciemniejsze, zielone. Do końca proste. Może niekoniecznie do tych klapeczek czarnych. Może to innego koloru wyglądałoby lepiej. A z tyłu? Wydaje mi się, że bardzo ciekawe, naprawdę bardzo ciekawy krój, bardzo wygodne. Podobają mi się te spodnie. Podoba mi się, że mają taki bardzo wysoki tutaj stan. Piękny kolor, naprawdę bardzo podoba mi się ten kolor. Rozmiar też jest ok. To jest już chyba najmniejszy rozmiar, tak, XS najmniejszy do XXL. I tak się prezentują. Fajnie z tym topem. Także to ostatnia propozycja na dzisiaj. Mam nadzieję, że coś Wam się podobało na dzisiejszym filmiku. Mi bardzo podoba się ten top, bardzo podobają mi się te spodnie. Fajna jest ta spódniczka, krótka, shorty spódniczka. Bardzo fajne są też te spodnie czarne, tylko na mnie troszeczkę za duże. Musiałabym wziąć po prostu rozmiar mniejszy, ale bardzo ciekawe, bardzo wygodne. I fajnie wyglądała ta spódnica z tym topem dzisiaj. Chyba ta propozycja podobała mi się dzisiaj najbardziej. Także na dzisiaj się z Wami żegnam i do następnego razu. Cześć!